Radio Plus. Sedno sprawy.
A tym gościem jest Krzysztof Gawkowski, szef klubu Lewicy, parlamentarnego klubu. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, panie rektorze, witam naszych słuchaczy, widzów.
Panie przewodniczący, w Parlamencie Europejskim w tym tygodniu dyskutowano nad podatkiem od mięsa. Jedną z orędowniczek tego rozwiązania jest pana była partyjna koleżanka Sylwia Spurek. No ogólnie lewica jest, część lewicy jest za takim rozwiązaniem europejskiej. Ciekawy, dobry pomysł?
Nie znam tego pomysłu, nie słyszałem o projekcie podatku od mięsa. My w Polsce jeszcze o takich rzeczach nie rozmawialiśmy, ale mam takie...
Jeszcze?
Tak, no bo jeżeli by był to projekt Parlamentu Europejskiego, to rozumiem, że będzie w Polsce o tym też w przyszłości dyskusja.
Mhm.
Może to jest dopiero projekt na stole. Może panu powiedzieć jednak, że ja jestem w Polsce za zmianą różnych podatków. Uważam, że potrzebna jest w Polsce zmiana, ale taka odważna, czyli powinny być wprowadzone korekta dotycząca podatków, takie myślenie progresywne o podatkach, czyli większe, inne progi.
To panie przewodniczący, zaraz przejdziemy ogólnie do podatków, tylko jeszcze przy tym podatku od mięsa zostaniemy dobrze. Jeżeli pan nie zna pomysłu, to powiem tylko, jak to się przekłada na pieniądze konkretnie. 20 zł do każdego od mięsa.
Ale od czego to ma być podatek?
Po prostu koszty środowiskowe produkcji mięsa zdaniem tychże polityków są tak duże, że te pieniądze, pod mięso powinno być droższe, żeby go mniej spożywano, a te pieniądze powinny być właśnie na ochronę środowiska wydawane. Więc 20 zł więcej miałby kosztować kilogram cielęciny, wieprzowiny 15 zł, drobiu ponad 7 zł. No to
Ale to ja nie czuję, że w Polsce takie rozwiązanie się przyjmie. Nie słyszałem o tym. Ja w ogóle jestem mile zaskoczony, że pan ma bardzo dobrą wiedzę, ale jeżeli w Polsce chcemy...
nie słyszał pan o tym.
No nie słyszałem o podatku od mięsa.
Mhm.
No to co mam panu opowiadać?
Okej.
Ja słyszałem, ja jestem w Polsce...
No ale to mądry, głupi pomysł w tym kierunku powinno się iść, no bo tu mam wrażenie, że tu wegetarian byście z wszystkich emerytów zrobili momentalnie.
Ale ja panu odpowiedziałem, że nie słyszałem o tym pomyśle i nie będę go rozważał. Są inne rzeczy dotyczące podatków, które uważam, trzeba rozważyć. Między innymi większą progresję, dlatego że najbogatsi w Polsce Polacy, tacy, którzy zarabiają 200-300 tysięcy złotych rocznie, powinni płacić większe podatki, a ci, którzy dostają 2000 złotych, nie powinni płacić podatków, między innymi przez kwotę wolną od podatku. Dlaczego? Bo to jest moje lewicowe, socjaldemokratyczne, postępowe zdanie.
To jaki poziom tej progresji w takim razie? Najwyższa stawka to jaka?
Mamy już tak pewne wstępne projekty, one sięgają 40-39%, ale to nie jest jeszcze zamknięte, to jest jeszcze wstępny projekt, o którym rozmawiamy.
To 40, tak?
Toczą się...
W okolicach 40 najbogatsi Polacy, tak?
Nie ma takich jeszcze ostatecznych rozstrzygnięć. Jesteśmy podczas konsultacji z OPZZ-em, z organizacjami społecznymi.
Mhm.
Chcemy się spotkać też z organizacjami pracodawców, bo to też oni powinni współdecydować i wspólnie wydyskutować taką stawki podatkowe, taką progresję, takie progi, które będą dawały poczucie, że biedniejsi mają poczucie, że płacą najmniej, a najbogatsi, że trochę składają się na tych biedniejszych. I to jest lewicowe myślenie. I jak myślę o...
To jesteśmy w kampanii prezydenckiej. Robert Biedroń, jak rozumiem, też za tym pomysłem jest, tak? Żeby bogaci płacili Wyższy podatek w okolicach 40%.
Ja nie mówię, że to będzie 40%. Pytał pan mnie o pewien...
No powiedział pan 39-40, no to tak.
Tak, ale to nie jest tak, że to jest dzisiaj zdecydowane, bo to może być 35. Może być. Ja nie będę tutaj skracał, ale nie zwiększał tego dystansu.
A jak bardzo bogaci mieliby taki podatek płacić?
Powiedziałem panu, jeżeli ktoś zarabia rocznie 20, 200-300 tysięcy, 20 tysięcy miesięcznie, to uważam, że powinien być obłożony większymi pieniędzmi. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce niestety ten rozdźwięk jest taki, że dzisiaj bardzo biedni płacą duże podatki, a ci najbogatsi często potrafią sobie z tym radzić, uciekają w różne raje. To powinno być nielegalne w Polsce. Ja w ogóle tego nie szanuję. Jeżeli ktoś w Polsce dostaje od polskiego państwa, bo tutaj żyje, wykształcenie, później się jest w stanie zagospodarować na rynku pracy, czy to w sektorze publicznym, czy prywatnym i zarabia bardzo duże pieniądze, a są tacy, to nie powinno być tak, że wyprowadza dziś pieniądze za granicę albo ucieka z płaceniem podatku. To jest nieuczciwe. Po prostu takie mam poczucie solidarności społecznej i właśnie taka jest lewica. I nie szuka odpowiedzi, czy powinien być podatek, jak pan powiedział, mięsny czy nie mięsny, tylko powinna być większa solidarność w płaceniu podatków. Bogaci więcej, biedniejsi mniej.
No tutaj też Lewica i pana była partyjna koleżanka. Jakoś czasowa perspektywa zaprezentowania konkretnych projektów?
My na pewno w 2020 roku zaprezentujemy projekt ustawy o progresji podatkowej.
Mhm. I ile tych stawek, wiadomo już, miało być? 3, jedna więcej?
Myślimy o 3-4, więc nie ma jeszcze ostatecznej decyzji. Jesteśmy podczas konsultacji. Na przykład na najbliższym posiedzeniu klubu będziemy mieli specjalistów, którzy też będą się wypowiadali o tych elementach, które można by było włożyć do tego projektu albo co usunąć. To znaczy on ma być wydyskutowany społecznie. Każda inicjatywa lewicy, którą składamy do parlamentu, tak ustaliliśmy. Czyli każda ustawa jest najpierw poddana konsultacjom społecznym, a dopiero później trafia do laski marszałkowskiej. To jest uczciwe, bo też organizacje społeczne, pozarządowe, różnego rodzaju grupy interesów powinny się wypowiadać. Czy myślimy we wspólnocie z nimi, czyli o Polakach i Polkach, czy myślimy jako grupa jakichś polityków. Ja jestem za tym, żeby to uwspólniać.
Panie przewodniczący, warszawski sąd zmienił status Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Statut to jest już nowa lewica. Kawał życia pan w sojuszu spędził. Szkoda trochę tego szyldu, sztandaru.
Wie pan co, to jest tak, że jak gdzieś się jakąś karierę polityczną zaczyna, a ja zaczynałem ją w Sojuszu Lewicy Demokratycznej i 18 lat pracy.
No polityczne całe życie prawie. No.
Tak, no całe 18 lat, czyli jesteśmy z przyjaciółmi z SLD w tym samym klubie parlamentarnym Lewicy. Ale jestem też bardzo zadowolony z tego, że razem ponownie będziemy tworzyli jedną dużą formację lewicową, różną, składającą się z młodszych i starszych, i z Wiosny, i z SLD, i ludzi, którzy byli w parlamencie, i tych, którzy nigdy polityki nie dotykali.
A kiedy to już domknięte zostanie wszystko? No bo jak rozumiem, to był ten najważniejszy teraz moment, na który czekaliście, tak?
To jest proces. To wie pan, że to jest zawsze proces. To znaczy musi taki się wyrok uprawomocnić, odbyć się wybory.
Mhm.
Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, a mam poczucie, że pójdzie dobrze, to w czerwcu tego roku będziemy znali nowe władze nowej lewicy w Polsce.
I jakiś kongres zjednoczeniowy, tak? W połowie tego roku.
Będzie, no nie tylko kongres, bo kongres już były konwencje nasze i Wiosny w grudniu, i SLD w tym samym budynku, symbolika, wspólnota, wymiana się chipów pomiędzy Czarzastym, Biedroniem, pokaz tego, że chcemy dwie partie, dwie deklaracje.
Mhm.
To już proces jest.
A taki wybór władz, czyli to, co jest clue, co na pewno pan będzie też mnie pytał, dlaczego ten został przewodniczącym, a tamten nie został, a wydarzy się to, no to w czerwcu.
No ma być dwóch chyba przewodniczących, tak? To już chyba...
No ale może się zgłosić sześcioro, nie wiem, 4 dziewczyny, dwóch chłopaków, no wszystko się może wydarzyć, wie pan, to jest tak, że ktoś może przegrać, prawda? Jak to w wyborach.
To teraz zmieńmy trochę temat. Jak ocenia historię spotu Szymona Hołowni?
Źle.
Głośna bardzo, no, kandydat na prezydenta tłumaczy, że nie zauważył żadnego nawiązania do katastrofy smoleńskiej. Tymczasem tam zdjęcie brzozy i przelatujący samolocik papierowy ilustrowane były słowami: będziemy dbać o każde drzewo, nie tylko o jedno. I mówi Szymon Hołownia, że nie wiedział, że to jest nawiązanie do Smoleńska.
Po pierwsze nie wierzę, że Szymon Hołownia, oglądając ten spot, nie skojarzył tego, co tam nagrał, albo tego, co chciał pokazać, z tym, co się wydarzy.
Wierzy pan mu w ogóle?
Po drugie, uważam, że to była zagrywka PR-owska, która się trochę rozjechała z oczekiwaniami pewnie elektoratu też Szymona Hołowni. Dobrze, że przeprosił, szkoda, że ściemniał w tej sprawie. A ściemniał, bo jeżeli ktoś mówi zaraz po opublikowaniu, że nie ogląda filmu i nie zastanawia się nad jakimś drzewem, a później jednak przeprasza, to znaczy, że związek przyczynowo-skutkowy był. Ale nauczka z tego jest inna. Łatwo jest w Polsce być celebrytą. Łatwo wygłaszać różne tezy. Popularne, mniej popularne. Ale jeżeli celebryta wchodzi do świata polityki, to powinien się zastanawiać, co mówi, jak mówi i o czym mówi. Bo celebrytą można być w sposób bardzo taki otwarty, ale politykiem trzeba być umiejętnym i stanowczym. A tego tutaj na pewno panu Hołowni zabrakło.
To teraz o bliższym panu polityku. Robert Biedroń weźmie urlop w Parlamencie Europejskim na czas kampanii? Bo już kampania się oficjalnie zaczęła, więc wziął ten urlop, weźmie?
No tak. Tak, no teraz dopiero się zacznie, bo rejestrujemy wszystkie komitety rejestrują swoich kandydatów, bo to są komitety, można powiedzieć, kandydata na prezydenta. Więc tak, oczywiście to będzie taka metodyka przyszłości, no bo inaczej się tego nie da ułożyć. Chociaż też namawiam Roberta do tego, że jak będą bardzo ważne głosowania, to nawet jak będzie miał ten urlop, to powinien na te głosowania jeździć, dlatego że to jest odpowiedzialność też za swój mandat. Jeżeli jesteś eurodeputowanym, a jest tych głosowań nie strasznie dużo w Europarlamencie, bo najwięcej z komisji spotkań otwartych albo grup bilateralnych, to powinien na tych głosowaniach być. Ja jestem przekonany, że Biedroń bardzo odpowiedzialnie podejdzie do sprawy tego swojego kandydowania. Zresztą podobnie podchodził Andrzej Duda w 2015 roku, który też brał urlop w jakiejś części. I tu, tak, i też myślę, że to będzie bardzo podobnie.
Też z pozycji eurodeputowanego ubiegał się o prezydenturę.
Zresztą Duda zaczynał kampanię bardzo podobnie jak Biedroń. Dzisiaj Biedroń już. Bo ja pamiętam, mieliśmy okazję w Sejmie z panem redaktorem, ale właśnie.
No wcześniej sporo zaczynał, bo 11 listopada, jeżeli dobrze pamiętam, został zaprezentowany już jako kandydat.
My z panem redaktorem oglądali, wspólnie rozmawiamy czasami w Sejmie. Rozmawialiśmy o tym, że tam kandydaci inni się gdzieś poukładali, już wiadomo było i w grudniu. No to ja pytam, no to gdzie są ci kandydaci? Bo Biedroń w ostatnich 3 tygodniach, czyli od tego jak ogłosił, że będzie kandydował, był już w 50 miejscowościach, w 50 powiatach, przejechał Polskę, pokazywał się, Od zachodniego Pomorza przez Pomorze, kujawsko-pomorskie, łódzkie, małopolskie, świętokrzyskie. Jeździ jest. A pani Kidawa to gdzie jest? Bo ja to tak pytam, gdzie ta kampania, która miała być taka mocna, wspaniała?
Aha, ale to zaraz, zaraz. I cały czas nie jest na urlopie w Parlamencie Europejskim, jeździ po Polsce i bierze te kilkadziesiąt tysięcy w Parlamencie Europejskim i to jest powód do dumy.
Nie, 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 ale panie redaktorze, wie pan doskonale, że kampania zaczyna się teraz, a praca w Europarlamencie jest taka, że był na wszystkich głosowaniach do tej pory, na wszystkich.
No to mi trochę to nie gra. Aha.
To warto sprawdzić.
Głosowania.
No tak, ale to jest też tak, że eurodeputowany przyjeżdża do Polski.
No jak nie podpisze listy, okej, to wtedy tam nie dostanie diety.
No przyjeżdża do Polski, więc nie pobiera tam diety. Jak nie pobierasz diety w Europarlamencie.
No, ale mimo wszystko nie ma zgrzytu jakiegoś dla pana, że mówi pan, że jest cały czas w rozjazdach, jeździ od miejscowości do miejscowości.
A polscy parlamentarzyści to nie Andrzej Duda sprawując swoje obowiązki nie jeździ? No panie redaktorze, no właśnie, no właśnie.
No, jeździ też oczywiście, ale można powiedzieć, że to obowiązki prezydenta też.
Więc kampania wyborcza ma to do siebie, że trzeba być. I Biedroń jest wśród Polek, Polaków, rozmawia o Polsce i będzie w drugiej turze wyborów prezydenckich.
A o Polsce rozmawialiśmy z Krzysztofem Gawkowskim, szefem klubu Lewicy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dobrego dnia panu przewodniczącemu, państwu życzę. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.